Witajcie! Kolejny odcinek Niebo i Ziemia live. Witają się Dorota i Wojtek Klewicz i mały Ignacy.
Witajcie. Tak, Ignacy mi się tu wepchał właśnie na mnie, no ale...
Witamy Was bardzo serdecznie w to um, dla nas sobotnie popołudnie. Wy nie wiem, kiedy słuchacie, a możecie się podzielić w komentarzu, kiedy najlepiej Wam się słucha naszych odcinków. W tym podcaście dzielimy się naszymi rozważaniami, przemyśleniami, poruszeniami odnośnie niedzielnej Ewangelii, czyli Ewangelii z najbliższej niedzieli.
Tak. Myślałem, że piszę odnośnie nieba i ziemi.
Właśnie zacięłam się, bo tak dużo chciałam powiedzieć naraz. I...
Okej. Jutrzejsza Ewangelia to...
Jutrzejsza Ewangelia to Ewangelia według świętego Jana, rozdział jedenasty, wersety jeden do czterdzieści pięć. Kościół nas, nam funduje ucztę i co tydzień są bardzo długie Ewangelie, w których można się rozsmakować. W zeszłym tygodniu mówiliśmy o smakowaniu, więc zapraszamy do tamtego odcinka. Jeżeli nie wiesz, jak zacząć czytać Pismo Święte, jak zacząć, co wy tu o smakowaniu gadacie, to zapraszamy do poprzedniego odcinka, w którym mówiliśmy właśnie o tym, jak można medytować Pismo Święte, tak jak święty Ignacy nas tego uczył.
Tak, chciałeś coś... Yy... Masz jakiś fragment, który ciebie poruszył bardziej?
E, tak, fragment z Ewangelii Świętego Jana, werset jeden, e, rozdział jedenasty, werset jeden, czterdzieści pięć. Jest to Ewangelia o wskrzeszeniu Łazarza, więc taka dość e, znana, aczkolwiek czytana z uważnością odkrywa przed sobą kolejne warstwy. My, jak co sobotę, spotykamy się w naszej wspólnocie, wspólnie modlimy się, uwielbiając Pana Boga w Trójcy Świętej i rozważając Słowo Boże. I właśnie dzisiaj też rozważaliśmy tą Ewangelię, mm, odkrywając właśnie kolejne warstwy e, tego, co, co Jezus nam tutaj w tej Ewangelii zostawił.
No, <laughs> a moje pytanie, które ci zadałem, brzmiało...
Czy Ewangelię przeczytałam?
Nie, czy poruszyło cię coś z Ewangelii Dorota?
No. No poruszyło mnie coś na pewno.
No to po... <laughs> Coś na pewno, no to poczekamy. A dobrze, to ja powiem, <laughs> co mnie trochę poruszyło. Poruszyło mnie e, e, zdanie Marii. E, Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. I tak sobie myślę nad tym, co to znaczy, tak? Że gdybyś tu był, czyli tak jakby, nie wiem jak to przekazać ogólnie.
Chodzi o to, że Jezus ma najlepszy plan i On wie, co robi. A Maria mówi, Panie, gdybyś Ty nie był gdzieś tam, gdzie byłeś, tylko gdybyś był tu ze mną, uratowałbyś mojego brata. To jest y, tak jakby Marii plan na, na ten czas, który miała. Oni byli już cztery dni w żałobie, y, cały czas płakali nad y, Łazarzem. Łazarz już był w grobie. I to jest takie naturalne, tak, że ona powiedziała to, no kurczę Jezu, gdzie ty byłeś? Gdybyś był, nie byłoby tej tragedii, która się wydarzyła. E, wszyscy tutaj płaczemy, smucimy się. Gdzie byłeś? A właśnie Jezus wcześniej, ty to też fajnie zauważyłaś, tak, że on wcześniej tak jakby, jak ty to powiedziałaś, był taki, miał plan na to wszystko i był taki konkretny, może taki obcesowy, tak?
Mhm. Konkretny.
Taki, wiesz, tam, my, on, Łazarz umarł, chłopaki, ale my jeszcze tu zostajemy, tak? Tam za dwa dni pójdziemy, nie? I to tak jest takie, Ignaś, spokojnie. I to jest takie może nie aż takie czułe z jego strony, tak?
Mhm.
Znaczy to w ogóle nie jest, patrząc na to z zewnątrz, nie jest takie czułe, bo Jezus mówi, on umarł, a my jeszcze tu siedzimy, za dwa dni pójdziemy, wszystko będzie okej, nie?
Tak. Właśnie to na początku jest tej Ewangelii, to mnie też tak poruszyło.
I guś.
Ym, właśnie rano czytałam z Dużego Pisma Świętego i teraz nie wiem, gdzie ten fragment był. Ale właśnie, że oni mówią do niego, Panie, że choruje ten, którego kochasz. Yy, no i Jezus tam mówi, że yy, chodźmy, z-, o. I oni mówią, że on, że on choruje, a Jezus mówi, choroba nie ten, nie prowadzi do śmierci i mówi, chodźmy znów do Judei. Tak jakby nic z tego, nic owego, ale ej, on choruje, w ogóle cierpienie. Dobra, dobra, chodźcie do, znowu do Judei, bo już tam kiedyś byliśmy, to chodźmy znowu.
Mm. Tak, tak, on nam pochoruje, my mamy inne, inne plany mamy. Idziemy.
No właśnie i y, też Jezus później tak ma y, to wszystko tak rozplanowane, że mówi, że jest, że zasnął, to ci nie rozumieją, to Jezus im mówi wprost, no on umarł, umarł, ale jeszcze dwa dni, spokojnie sobie tam poczekajcie, nie, że Jezus właśnie ma, y, dopóki jest tutaj z uczniami jeszcze przed tym, zanim doszedł do, do Betanii, to wszystko jest, ma takie wykalkulowane, że on tak to wszystko wie.
No właśnie, no.
Wszystko, no właśnie, i uczniowie nie rozumieją, tak słuchają z jakimś takim zadziwieniem. A Jezus wszystko ma rozplanowane, jeszcze idziemy znowu do Judei, robimy to i tamto. Yy, no tak się, właśnie to jest takie, że On to wszystko wie, On to wszystko wie. Ale to, co mnie też porusza w dalszej części Ewangelii, mimo to, że On to wszystko wie, idzie do Betanii i kiedy widzi Marię, yy, najpierw Martę, to jeszcze tak, że tak powiem, trzyma się, ale kiedy widzi Marię, która jest w, bardzo w żałobie, rozpłakana i ci wszyscy ludzie z nią, ci, ci sąsiedzi pewnie, bo to była mała wieś, z tego co wynika z opisów Ewangelii, więc ci wszyscy sąsiedzi, ci znajomi i widzi ich rozpłakanych i sam też płacze. Już nie jest taki, jak był wcześniej, taki rzeczowy, taki kalkulujący, tylko też z nią płacze. No on wie, co się zaraz wydarzy, nie? Przecież idzie go wskrzesić.
Ale jednak On przejmuje się naszym cierpieniem. On przejmuje się cierpieniem Marii, cierpieniem tych wszystkich ludzi, którzy tam są, którzy płaczą, którzy przeżywają. Dla Niego nie jest obojętne, jak my się czujemy. Nie są obojętne nasze emocje. I kiedy my przeżywa- przeżywamy w naszym życiu trudności, i właśnie tak jak ty, Wojtek, powiedziałeś, zacytowałeś to, bo to Maria i Marta powiedziały te same słowa, nie? Panie, gdybyś tu był, nasz brat by nie umarł. I kiedy my w naszym życiu właśnie tak wołamy do Boga, że Jezu, gdybyś tu był, to by mi się to nie przydarzyło, to Jezus widzi nasze emocje i Jemu nie jest obojętne to, czy my płaczemy, czy nie płaczemy, czy my tutaj na ziemi jesteśmy szczęśliwi, czy nieszczęśliwi. On, widząc, kiedy my cierpimy i płaczemy, płacze z nami, mimo że wie, do czego to wszystko prowadzi. Mimo że tu później Jezus mówi, że musi się to stać, żeby większe rzeczy się objawiły. On to wie, ale mimo wszystko płacze z nami, bo go boli nasz ból, bo go boli nasze cierpienie, bo go boli nasz grzech, nasze zniewolenie, nasze złote klatki, do których się sami wprowadzamy. Go to po prostu boli.
Właśnie to też jest ciekawe, fajnie pokazane, że Jezus, będąc w pełni człowiekiem, tak, współodczuwa, tak, jest pełen empatii do tych ludzi i wchodzi w ich świat żałoby i smutku i właśnie współodczuwa z nimi i z nimi się smuci, tak. Tak jak my gdzieś jedziemy na pogrzeb, znaliśmy go i no smucimy się, tak, no my wierzący wiemy, że dla nas jest życie, tak, dalej, ale mimo wszystko i tak się smucimy, no odszedł ktoś, już go tu nie będzie z nami, nie? I to jest takie smutne. A wracając do tego zdania właśnie, Panie, gdybyś tu był, tak, to by się nie stało, to e, patrząc teraz na Ewangelię, no to co się wydarzyło, tak? Gdyby Jezus był tam cztery dni wcześniej, zanim Łazarz by umarł, tylko Łazarz był wtedy pewnie chory albo nie wiem, on go uzdrowił i Łazarz był zdrowy. I okej, tak jak w innych miejscach, tak? Jezus uzdrawia tam tylu ludzi, że... A, wy, a przez to, że <laughs> on nie przyszedł i stała się tragedia, tak? Przez to, że go nie było, stała się tragedia, ktoś umarł. Jezus przyszedł i <laughs> zrobił coś jeszcze większego, tak? Bo wskrzesił go, on nie żył, oni mówią, Panie, gdzie tam idziesz, to przecież tam już śmierdzi, nie? Odsuń kamień, nie? Więc stały się o wiele większe rzeczy, ale przez, ale przez to też był tak jakby, znaczy nie tak jakby, przez to był większy też smutek, tak? Większa tragedia się stała, ale z tej tragedii stało się coś jeszcze większego, niż gdyby tej tragedii nie było. I to dla nas jest chyba bardzo ciężkie do pojęcia, bo no my żyjemy tu i teraz. Dzieje się u nas tragedia, tak? Każdy z nas ma jakieś zawirowania w życiu i lepsze czasy i gorsze. No i dzieją się te gorsze, no i kurczę, pff, Jezu, nie? Co tu się stało właśnie i w ogóle po co? Przecież można było tego uniknąć, albo weź Panie coś zrób. Tylko w Ewangelii widzimy, co się stało dalej, a w naszym życiu często latami nie widzimy właściwie po co to było i dlaczego, nie?
Mhm. Też mi to, co mówisz, przychodzi na myśl, że to nie umarł jakiś pierwszy lepszy ktoś, że Jezus nie poszedł, otworzył pierwszy lepszy grób i kogoś wskrzesił, tylko to byli, to, to była rodzina przyjaciół Jezusa. Maria, Marta i Łazarz byli rodzeństwem i byli przyjaciółmi Jezusa. I jakby trochę to dla mnie mówi teraz o tym, że jeżeli jesteś w przyjaźni z Jezusem, to spodziewaj się, że przez ciebie ludzie będą oglądać większe rzeczy. Więc będziesz jak gdyby cierpiał, umierał, żeby On mógł ciebie wskrzesić, żeby ludzie to widzieli. Że trzeba być w relacji z Jezusem bliskiej, przyjacielskiej. Tu jest nawet, że Jezus kochał Łazarza, więc w takiej relacji bardzo bliskiej, żeby móc, żeby On mógł przez nas pokazywać ludziom większe dzieła. I następne zdanie, które jest po tej, po tej Ewangelii, czyli werset czterdziesty piąty, to jest: wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Nie? To jedno takie podkreślenie, podsumowanie, że no wielu uwierzyło właśnie dzięki temu.
No właśnie, bo tak mi się wydawało, że to czterdzieste piąte wchodzi jeszcze w Ewangelię, to ostatnie zdanie.
A, a no widzisz.
No właśnie, to jest takie podsumowanie tego, no właśnie, nie?
No, creme de la creme.
Taka kropka nad i, co się wydarzyło i jakie miało skutki tego, że Jezus się spóźnił kilka dni, tak?
Tak. Tak, ale właśnie żeby to się wydarzyło, to oni musieli być z Jezusem w przyjaźni, w relacji bliskiej.
No właśnie, to jest to, to jest to, co też mówił e, ksiądz Pawlukiewicz, że Jezus przychodzi piętnaście minut za późno, ale zawsze zdąży. I właśnie Jezus tu przyszedł za późno, ale zdążył i przez to wydarzyło się jeszcze coś większego. Niestety w naszym życiu ciężko jest w to wierzyć i często poddajemy się jakimś smutkom, zwątpieniom i o...
No ale to jest właśnie to pytanie, nie? Na ile jesteś w przyjaźni z Jezusem? Na ile jesteś, bo też mnie to porusza teraz w tym kontekście przyjaźni z Jezusem, że one mówią do, do Jezusa, że gdybyś tu był... Hmm, czekaj, znajdę. Mm. O, że gdybyś tu był, to mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek poprosisz. Ona nie mówi, że gdybyś tu był, to by nie umarł i teraz już stąd idź. Tylko ona dalej wierzy, że On coś może zrobić. I Jezus mówi, że zmartwychwstania, a ona mówi, wiem, że powstanie z martwych w dniu ostatecznym i jest cały czas w tej relacji, cały czas ufa, że Jezus może coś zrobić. I Maria tak, taką samą ma postawę, że one potrafią Jezusowi powiedzieć, że gdybyś tu był, to by się to nie wydarzyło, ale potrafią pozostawać nadal z Nim w relacji. Nie? I to jest w naszym życiu, jak my, jak my reagujemy właśnie na te trudne rzeczy. Czy my mówimy, o, taki Bóg, to ja dziękuję, że muszę znowu cierpieć, to już... Czy my mówimy, Panie, za to jestem wkurzona, ale wiem, Że ojciec tobie niczego nie odmówi, że ja mogę tobie zaufać, że ty z tego, ty w tym jesteś.
No, trzeba się trzymać po prostu za rękę, a Jezus po prostu w trudnych chwilach trzyma ciebie, płacze z tobą, widzi twój ból, ale idzie z tobą. Teraz pytanie, czy ty chcesz iść dalej z nim, czy nagle wszystko ci się kończy i masz to gdzieś, nie? No nie, trudności są, <laughs> czy żyjesz z Jezusem, czy nie żyjesz z Jezusem. Masz w życiu różne trudności, choroby i tak dalej, ale właśnie Jezus jest takim przyjacielem, którego możesz trzymać za rękę i mieć tą nadzieję w, ty, w tej chwili, w tym momencie, że to wszystko ma sens, że On jest z tobą i nigdy ciebie nie zostawi.
Mhm. I to nie znaczy, że trzeba być zawsze milutkim, uśmiechniętym, złożone rączki, nie?
I tyle. No jasne.
Zawsze dzieci do komunii to uczą, że tak trzeba złożone rączki mieć.
Nie, masz, no właśnie.
To wcale tak nie znaczy, że w kościele, znaczy w kościele jako miejscu, no to, no to pewna kultura nas obowiązuje, nie?
No.
Ale przed Bogiem, kiedy jesteś w relacji, to nie znaczy, że masz być milutki i no właśnie, masz być sobą.
No, no. Masz być sobą. Jesteś taki, jaki jesteś w tej chwili.
Masz przeżywać to, co przeżywasz naprawdę.
Właśnie. Masz emocje, to je pokaż. Nie mów, <laughs> Bóg i tak widzi, jak, jaki jesteś w środku, jaka jesteś w środku i co się w tobie gotuje.
No tak. To tak naprawdę sobie robię krzywdę.
No właśnie, daj sobie tą tamę, nie, nie stawiaj sobie tamy swojego emocji i zachowania. No, pff, Bogu możesz wszystko powiedzieć.
Że sama przed sobą się pudruję, nie?
No właśnie.
Że o, wszystko jest dobrze.
No to już przed innymi czasem, jasne, nie musisz wszystkim, o wszystkim opowiadać, bo to jest bez sensu. Ale przed sobą sobie <laughs> opowiadaj to, jaki jesteś, coś w sobie widzisz i można to właśnie nad tym popracować w znaczeniu, że zauważyć to.
Właśnie.
Po pierwsze zauważ, co się dzieje w tobie, co emocje z tobą robią, nie? A potem wyjdziesz dalej, ale to jest taki pierwszy krok, nie? Żeby siebie zauważyć samego.
Mhm.
I też nie, tak jakby nie deprecjonować tego, a że to nic, a że to... No nie, to, to jesteś ty, ty będziesz ze sobą do końca twojego życia, nie?
Tak. Właśnie, tu, właśnie fajnie to powiedziałeś, że a, to nic, to nic. Nie, to jest właśnie coś. To, że przeżywasz, to, że cię boli, że jesteś zły, to jest właśnie coś. No nie, nie, to nic, zamiotę pod dywan. Nie, to jest właśnie coś.
No właśnie, a to nic, cement pod dywan to też możemy z domu wynieść, nie? A przestań, co ty, o to wszystko, a daj spokój, nie?
Mm.
I wiesz, i tak cię...
No tak, tak, no zobaczcie małe dzieci, nie? Jak coś im się stanie, o już nie boli, nie udawaj tak.
No, no, i potem zostanie cię.
Hello? <laughs>
Masz czterdzieści lat, nie udawaj, no dobra, nie będę tak udawał, nie, nie, to nic. A w środku po prostu...
No.
Pff.
To ja jestem, nie? <laughs> Wojtek chory. Nie udawaj, Wojtek, wstawaj, już tam byś tylko leżał, jak jesteś chory.
Okej. E, miłego czasu, w jakimkolwiek czasie tego słuchacie. E, miłego dnia, weekendu, e, tygodnia.
<laughs> Matka, nie, spodzie- nie załapałam, że ty się żegnasz. To tak jakieś podsumować, ej.
<laughs> No i tam podsumowanie, to każdy sobie sam niech podsumuje, no nie dobieraj ludziom.
Dobrze, to zapraszamy Was dzisiaj do komentowania, do podsumowania w komentarzu. Można napisać jedno słowo, można napisać cześć Dorota. <laughs>
Albo Wojtek na przykład.
Nie, nie, bardziej mnie lubią.
A, okej. To... Um, okej, chciałem wymyślić coś głupiego, ale już się powstrzymam.
Tak, więc zapraszamy do podzielenia się, do podsumowania tego odcinka w komentarzu, tak jak Wy go dzisiaj odbieracie. Oczywiście zapraszamy do subskrybowania, do klikania dzwoneczka, żeby mieć powiadomienie. Aczkolwiek zawsze w soboty możecie na nas liczyć.
No wiesz, z tym zawsze to nie przesadzaj, bo widzę, że się rozkręciłaś troszeczkę. Ale staramy się i <laughs> ogólnie to sprawia nam też fun.
A! Tak.
Więc tyle.
Przepraszam za mój śmiech, ale jeszcze mój brzuch nie jest w pełni sprawny.
Tak, i jeszcze pewnie trochę to potrwa, ale tak to wygląda.
<laughs>
Dobra. Trzymajcie się.
Trzymajcie się. Do zobaczenia za tydzień.
Pa, pa.
Pa!